Ej, nie rzucajcie, nie rzucajcie kurde rzucajcie. makrela, no ja ja się robię. Ronie zakarę masz trzy razy. Tak, no, tutaj, tutaj. O, trainer! Trainer kaput? Oczywiście ciągle tego Tak chodzi, tak chodzi, ale nie można. Nie ze śniegiem. Zobaczcie na Czergowski Jugend! Jugend? Spad... Spad... Bo koryta nie dostanie. No, ja widzi, No, ryżka <gryśka> no, nie ma, to Andrzej wytrych. wejdzie. To jest ruska szkoła. Makrela, o, tu!

<śwonder Tampa wird> <śwonderata> yes okay. Andrzej kwet musi iddi, Makrela łapu, chodź tu! Więcej jak ten. sikasz tu nawet świk. Dobra, teraz tylko cicho, że Nie, nie, nie. Będziesz już mógł grać w piłkę. Dobra, idzie, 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 widzę w jego oczach. Dawaj! <laughs> <laughs> right, <laughs> <laughs> oh. I see see the